Zaczynamy. Dzień dobry. Słoneczko dzisiaj, więc trzeba się odezwać. Energia. Prosili mężczyźni w komentarzach, żeby było coś dla nich i znalazłem taką audycję. Tekst już jest przygotowany. Ona mnie zaintrygowała z kilku przyczyn. No, po pierwsze to dlatego, że głos mi się wydaje znajomy. W oryginale zobaczycie, ja was bardzo proszę o sprawdzenie. Dziewczyny, wy macie dobre, chyba lepsze od nas te zdolności kojarzenia. Nie wiem, czy to nie jest czasem pani Natalia Szafranowa. Natalia Szafranowa. Ja poczytałem dużo komentarzy, które są pod oryginalnym filmem i nigdzie nie pada. W opisie tego też nie ma. Na wizji prelegentki nie widać. Komentarze są bardzo różne na rosyjskiej stronie. Od takich, no niedużo jest takich, które mówią, że, że to jest propozycja dla życia dla kryminalistów. Dość radykalne tam są opinie. Ja na ten moment to mam taki leciutki dystans do tych treści, choć wszystko, co ja zgłębiam, potwierdza. Większość komentarzy tam na dole jest tak, kobitka ma rację, tak to jest. Mężczyźni w różnym wieku. Pojawiają się tam też kobiety w komentarzach. No cóż, moja opinia na ten temat, podaję to z leciutkim dystansem, chociaż jest w tym bardzo dużo prawdy. Pani sama mówi, że jest tam, pewne wątki są troszkę przerysowane. No chyba celowo jest to tak zrobione. Warto sobie ci, którzy znają rosyjski, no nawet ci, którzy nie znają, niechby sobie po, później troszkę, żeby intonację usłyszeć, jakieś odczucia intuicyjne, kto to jest. Audycja ma tytuł, że są to rozmowy podsłuchane. Bardzo dużo jest w internecie takich złapanych, w TikToku, gdzieś jeszcze. Są mężczyźni, którzy się specjalizują w prowokacjach takich, że nawiązują rozmowy i później z tych rozmów powstają jakieś kompilacje, jak ta rozmówczyni coś chlapnęła tam. No, odkrywają prawdę.
Ja w ogóle uważam to wszystko, co my tłumaczymy, era wodnika i tak dalej, dawno już temu doszedłem do wniosku, że tą krawędzią główną, bo wszystko dookoła to są opowieści o nauka, fizyka kwantowa, jakiś mężczyzna mi tu podał do ciekawego wykładu, ale to jest też kolejna religia, nauka. No i tam można tam przez naukę, przez coś jeszcze przypudrować to jakoś i potrzebują ludzie jakiejś... Owinąć w to coś, w jakąś kolorową szmatkę. A tak naprawdę wszystko chodzi o relacje męsko-żeńskie. <clears throat> Jakby tego nie nazwał, to sztuką, cała ta Matrix, Matrix. Matrix nazwa od materia, matka. My mamy w tej chwili, to widać wyraźnie, no wydaje mi się, to niektórzy protestują. Ci, którzy mają tam kilkadziesiąt lat i mają porównanie, wiedzą, jak było kiedyś, że był jeden gatunek sera, tylko ludzie byli życzliwsi dla siebie. No czasem były trzy gatunki sera. I no, ogólnie ja, ja osobiście już z tego pokolenia jestem, przynajmniej w mojej linii czasowej, bo wiem, że równolegle też nie wszyscy mieli tak dobrze, jeśli chodzi o sprawy materialne. Ja już takiego głodu nie cierpiałem, chociaż tam u nas się nie przelewało w domu, ale rodzice byli gospodarni, w lodówce zawsze coś tam było i ja to wytnę. Wyłączyłem kamerę na moment, żeby złapać oddech, bo trochę tam odpłynąłem w jakieś wątki osobiste. Moim zdaniem cała historia, o której mówi era wodnika i zmiana, ja to tak widzę, że zmiana z zimy, czyli tej galaktycznej zimy, przypominam, która trwała kilka tysięcy lat, przechodzimy teraz już, no wiosna, słoneczko, no dokładnie w tej skali takiej globalnej, tych tysiąc kilkuletniej, tych cykli, tam jeden z tych cykli ma dwadzieścia sześć tysięcy lat, a wszystko działa cyklami. Mamy taki trzysta sześćdziesiąt pięć dni, który nas wyraźnie uczy, jak to jest zima, lato, zima, lato, zima, wiosna, lato, jesień. Bardzo ładnie to tłumaczyła pani, ta, pani od kalendarza słowiańskiego, ta na czerwono ubrana. Także troszkę już podstaw mamy. I na bazie tego cyklu, tam są później cykle siedmioletnie, dwadzieścia jeden i kilka, i jeszcze większe, no i te takie supergalaktyczne, które podobno się teraz zbiegają w jednym punkcie.
To są właśnie te, jeden z nich dwadzieścia sześć tysięcy lat, który się właśnie w tej chwili kończy. No i z zimą, z zimy tej galaktycznej. No to dwadzieścia sześć podzielcie sobie na cztery i będziecie mieli, ile trwała zima. I kończy się teraz ta zima galaktyczna, przychodzi słońce, przychodzi przewaga, a słońce tym razem galaktyczne. Przez to nasze słoneczko płynie energia słońca z centrum galaktyki. No i wiosnę mamy. I z tą wiosną będzie, jak to w każdej wiośnie, będzie tam równo noc, będzie równowaga tych energii, a później nastąpi pewna przewaga sił jasności. Będziemy mieli to, co już kiedyś było, czyli złoty wiek. Będzie lato, będzie można, wszystko będzie można latem, nie będziemy, głowa wtedy inaczej pracuje, wszystko życie, życie przychodzi. Także przyjdzie życie, no i żeby przyszło życie, to musi być też równowaga, żeby przyszło życie, to musi być tak, jak mówiła pani, ona chyba Ludmiła, ona była, ta pani w tym czerwonym. I ona tak fajnie mówiła, że przychodzi lato, kobietom się pośledzają źrenice, mężczyźni hormony i zaczynają tam się wszystko, motylki, kwiatki, pszczółki i ludzie też. No i żeby tak było, no to mężczyźni muszą być, te hormony muszą być i wszystko musi być tak bardzo young. I tu zmierzam do filmu, który wam zamierzam zaprezentować. Czytałem też komentarze, bo okazuje się, ale to ja bardzo wyraźnie oddzielałem zawsze, okazuje się, że są tacy, którzy udają takich macho. To są te chamy, brutale, którzy despoci, to są te jachwiczne, to są wszystko te zimowe, że tak powiem, mądrości. O, mi się, wiecie co, muszę przerwać, tam mi się imbir gotuje. No dobrze, jakbym tak zostawił, to bym za chwilę zaczął psikać, bo już taki ostry zapach w nosie kręci. Herbata z imbiru. Któraś ze słuchaczek mnie pytała, czym ja tam się żywię. Dzisiaj rano zjadłem to rano, to w południe zjadłem sałatkę z kapustę, mam taką zwykłą, okrągłą. Pomieliłem w blenderze z kawałkiem pora, z dwoma jabłkami i dodałem oliwy do tego. No co będzie wieczorem, nie wiem. Ale jeszcze bardzo wcześnie rano to była jakaś resztka winogron popijana wodą. I cytryny ostatnio. Jakbyście tak, to ja mam troszeczkę oczy mi, bo jednak ćwiczyłem. Miałem takie trzy cytryny, które mi dwa miesiące leżały. No i po tej ostatniej audycji na temat kwaśnego, słodkiego, ja czasami trochę kwaśnego jadam i to jest też potrzebne. Być może jest to związane z elektrolityczną gospodarką, bo nasze ciało jest też urządzeniem elektrycznym, tam kilka volt przepływa i jest potrzebne też, tak jak kwas w akumulatorze, żeby tam było odrobinkę kwaśnego, Ale nie tak dużo. Być może ci hybrydowi na jakichś innych napięciach działają i tego kwasu potrzebują więcej. Dobrze. Ja zmierzam do tego, że to ostre, tam takie dość radykalne rzeczy, które za chwilę usłyszycie, ale to się w życiu potwierdza, o tym się głośno nie mówi, to są instynkty, to jest ta przyroda i natura, o której mówiła pani, znowu mi to imię, ta pani w czerwonym. No i to są te cechy ciała. My jesteśmy pół zwierzętami, pół ludźmi, duch, a ten nasz wehikuł, ciało jest materialne, należy do świata zwierząt. Tak samo jak myszy, konie, krowy, my mamy krew. I nawet tam podobne schematy budowy, także i serca, nie serca, narządy się stwierdza tam podobne. Także i ta nasza biologia działa na podobnych zasadach. Jesteśmy częścią przyrody i my do tej przyrody będziemy wracać. I dobrze by było się z nią zharmonizować, bo my jesteśmy w tej chwili odcięci, siedzimy gdzieś tam. No ja kiedyś siedziałem, bo jestem rodzony mieszczuch, a w tej chwili z wyboru jestem na wsi i no i uczę się, uczę się. Coraz odważniejszy jestem. Wczoraj miałem długą rozmowę z kolegą, przyjacielem można powiedzieć, który w mieście siedzi. On tam do, bardzo zdziwiony pewnymi moimi tutaj uwagami. Ja widzę, jaki dystans między nami wzrasta, bo on taki przestraszony, taki z miasta. To tam, ojej, a co ty w zimie? No to normalne, jak się żyje, to jest któraś z kolei zima, pali się w piecu i tyle. Jestem ja i przyroda. I przyroda mnie taką ufność człowiek zyskuje. W każdym razie, wszystko, dlaczego ja dobrałem ten film? On na pewno będzie, ja nie mogę go zaprezentować tutaj na YouTubie. On będzie na Rumble, niestety nie mogę. No widzicie, to, to jest dla ludzi w, takich dojrzałych to są rzeczy bardzo dziwne, bo się okazuje, nam wmawiali w latach gdzieś tam sześćdziesiąt siedemdziesiąt, ja opowieści jeszcze od rodziców znam z lat pięćdziesiątych, że była jakaś tam komunistyczna cenzura, czegoś nie było można i w ogóle nie było można się odezwać, a teraz się okazuje, że ze wschodu macie na YouTubie. Oni spokojnie dyskutują. Pani jeszcze była Teodorowicz, za którą też był tam, e, uwaga była, ktoś zgłosił ten film. Ten film jest w tej chwili drugi już chyba, pani Teodorowicz, ona też się wypowiada. To są kobiety, które doszły chyba do takiego, że wiedzą już, już tak nie... No w każdym razie starają się też pomóc mężczyznom. I nazywają rzeczy po imieniu. Nie tylko ona była ta trzecia pani, oj, była taka, którą też, ale to już tam ruchy były mocne, jak ja puściłem kilka krótkich filmów.
Kilka takich kobiet jest. One budzą poruszenie, w każdym razie na stronie rosyjskiej się dyskutuje na ten temat i tu na YouTubie. Są tacy, co za, są przeciw. Wczoraj włączyłem takiego hejtera, który właśnie panią Teodorowicz i tam dość dużo, mężczyzna, młody. I taki w zapale tam opowiada i w tych komentarzach, ja zawsze tam czytam bardzo dużo komentarzy, to jest ta rosyjska strefa, języczna strefa jest bardzo duża, bardzo dużo bywa komentarzy i warto tam zajrzeć. Nawet bierzcie sobie tam tłumacz Google, to się nazywa. I można sobie myszką kopiować, tylko to łatwiej chyba na komputerze, na smartfonach się to nie da. I warto sobie tam czasami takie dłuższe komentarze, jak się pojawiają pod oryginałem, to sobie to wrzucić w wyszuki w tą, tą tłumacza automatycznego i tam też poczytać, bo można trafić naprawdę ciekawe rodzynki. W każdym razie ludzie po prostu rozmawiają i czasami dość emocjonalnie, ale ogólnie jest tam zachowana kultura i jedni za, drudzy przeciw. Bardzo dużo mężczyzn, tam taki ruch męski. To jest coś, co na zachodzie to jest ten M G T O W. Mężczyźni idą swoją własną drogą, tłumacząc na nasze z angielskiego. No i podobna rzecz się dzieje, że mężczyźni odzyskują swoją godność, mówią, no nie, no takich propozycji od kobiet to oni nie chcą. Jakich? No właśnie część powie dość dosadnie ta nasza prelegentka. No może tyle na ten moment. Ja sobie to, co tu nagrałem, przesłucham i mam jeszcze chęć rozwinąć, bo to jest ledwie zaczyn tego, co mi tu po głowie biegało, gdy zabierałem się za kamerę. Film, tak jak mówię, link na dole będzie podany, i, bo to nagrywam przed czasem, już mam tekst przygotowany, ale jeszcze nagrania tego nie mam. Dobrze, ciąg dalszy nastąpi, myśl mi uciekła, ja sobie odpocznę, przesłucham to nagranie i... I dzwoneczek. I dobrych wam myśli, słońce z Pomorza piękne dzisiaj, ósmego stycznia, ósmy dzień stycznia. Dobra, wszystkiego wam życzę i słońca będzie przybywać teraz. Ja już dzisiaj popracowałem trochę, piłą pociąłem, dwie taczki gałęzi zawiezione pod taki daszek. No i przyszedłem, pora obiadowa. Trzymajcie się, cześć.